Przed wylotem na szczyt do Paryża dotyczącym Ukrainy nieoczekiwanie wspomniał o jednym z dodatkowych tematów, który ma być poruszany na szczycie.
Nie ulega wątpliwości, że tematem nieprzewidzianym przez nas i nieplanowanym będzie też kwestia Grenlandii. Ona wzbudziła bardzo dużo emocji w całej Europie.
Prezydent Stanów Zjednoczonych wielokrotnie mówił o tym, że Stany Zjednoczone potrzebują Grenlandii ze względu na bezpieczeństwo narodowe. Donald Trump nie ukrywa, że chciałby pozyskać Grenlandię jako kolejny stan Stanów Zjednoczonych.
Potrzebujemy Grenlandii. Ona jest bardzo ważna dla naszego strategicznego bezpieczeństwa. Teraz jest otoczona statkami rosyjskimi i chińskimi. Potrzebujemy jej dla zapewnienia nam bezpieczeństwa.
Dość tego, koniec nacisków, insynuacji i fantazji o aneksji.
Jasne i jednoznaczne.
Jednak nie było mowy o tym, co sugerował Donald Tusk.
Żaden członek Paktu Północnoatlantyckiego nie powinien atakować czy grozić drugiemu członkowi Paktu Północnoatlantyckiego. Inaczej NATO traciłoby sens, gdyby w obrębie tego paktu dochodziło do konfliktu czy wzajemnych agresywnych kroków.
Czy faktycznie Donald Trump groził Grenlandii, która jest autonomicznym terytorium wchodzącym w skład Królestwa Danii? Czy Donald Tusk ma rację, wieszcząc agresję Stanów Zjednoczonych?
On ma jednak rzeczywiście nadzwyczajną zdolność do przeinterpretowywania tego, co słyszy, albo słyszy to, co chce słyszeć, a nie to, co inni mówią. Donald Trump, ale także i poprzednia administracja powielokroć podnosiły kwestię znaczenia Grenlandii dla nie tylko Stanów Zjednoczonych, ale dla całej przestrzeni północnoatlantyckiej, więc jest to żywotny interes całej wspólnoty północnoatlantyckiej.
Dlatego te słowa wydają się kuriozalne.
Wszystkich stron, ale chciałbym, żeby w Waszyngtonie było dla wszystkich jasne, że jakiekolwiek próby rozbicia czy podważania istoty NATO, Paktu Północnoatlantyckiego nie spotkają się z akceptacją chyba w żadnym kraju europejskim.
A eksperci zwracają uwagę na to, czego Donald Tusk nie widzi.
Mówienie o przejęciu Grenlandii, o wymuszeniu czy wysłaniu wojsk amerykańskich, no mają mniej więcej takie same pokrycie jak w tym, że Kanada zostanie 51. stanem Ameryki. No nie, to jest po prostu kwestia naciskania na partnera żądaniami, żeby on no, zaczął negocjować i ponieważ te żądania są stawiane bardzo wysoko, no to w tym momencie Amerykanie mają się z czego wycofywać.
Bo w tej grze chodzi o co innego.
Tu chodzi bardziej o to, żeby to amerykańskie firmy mogły podpisać kontrakty na wydobywanie zasobów naturalnych Grenlandii. Amerykańska armia mogła mieć więcej baz niż w tej chwili, pewnie porównywalnie z okresem zimnej wojny na Grenlandii, niż ma to miejsce w tej chwili.
Czyli wychodzi na to, że każda okazja jest dobra dla Donalda Tuska, aby przypuścić atak na prezydenta Stanów Zjednoczonych.